Siema! Dzisiaj pokażę Ci, jak doładować pieniądze do Farming Simulator dwadzieścia pięć. Nowa giereczka, nowy save. Jak widzicie, mało siana, tylko dwadzieścia cztery tysiące, ale to nic, zaraz to zmienimy. Wychodzimy z gry. Jak już mamy tego swojego wymarzonego save'a, na którym będziemy grać, to ważne, z gry musicie wyjść. Nie możecie edytować to w trakcie gry. Otwieracie sobie swój komputer. Ładnie klikacie dokumenty, My Games, Farming Simulator dwadzieścia pięć. Save, który będziemy edytować, to jest save pierwszy. Tutaj musicie wejść w ten pliczek, otworzyć go za pomocą WordPada, znaleźć najlepiej po wyszukiwarce. Tu musicie przeklikać, widzicie, o, tutaj jest wasz stan konta. No i możecie dorzucić tutaj kilka zer, nie? Ważne, kopiujecie sobie, kontrol C, ten pliczek zapisujemy, zamykamy, musimy jeszcze wejść w Farms. Tak samo otwórz za pomocą kontrol F, Money. A, tu mamy nawet na górze. I wklejamy to. Tych po przecinku nie ruszamy, tylko wklejamy to na górze. Tak samo plik zapisz. Zamykamy to, to też już możemy zamknąć. I co? Gramy. Jak widzimy, saldo już jest powiększone. Teraz sobie możemy kupować co tylko chcemy. O, fajny John Deere. Kup. I właśnie pół miliona uciekło nam z konta. Nie dziękuj, daj lajka. A i suba możesz też zostawić.